Witajcie. Łuk na obrót. Nienawidzę tego słowa, nienawidzę tego usłyszeć, tego łuk na obrót, bo mnie instruktor nauczył robić jazdę pasem ruchu do przodu i do tyłu, czyli to, co mamy na egzaminie, zadanie, bo on mnie nauczył na obrót. Przychodzi do mnie osoba, która cztery czy pięć razy nie zdała już egzaminu państwowego na prawo jazdy, nie zdała na placu, w ogóle nie wyjechała na miasto. cztery pięć razy. I ta osoba, jedziemy na plac manewrowy, żeby zobaczyć, jaka sytuacja. Ta osoba mówi, bo mnie instruktor nauczył na obrót, ja tak robię. Ja wtedy masakra, ja wtedy pytam się, czego cię nauczył? Czego cię choroba jasna nauczył, jeżeli cztery pięć razy nie wyjechałaś nawet, nie wyjechałeś nawet na miasto? Niczego cię nie nauczył, tylko ci popsuł. Nau-, tylko nauczył cię, że gdzieś tam koło któregoś słupka trzeba zrobić ten słynny obrót. Raz się uda, raz się nie uda, bo to oczywiście jeszcze również wymaga precyzji. Mnóstwo osób, ciekawe ile milionów tak naprawdę, jaki to jest, jaka to jest skala. Ile tysięcy, setek tysięcy osób było i jest ciągle uczone na ten obrót i ciągle nie zdaje. Ten instruktor niczego cię nie nauczył. Ten instruktor popsuł ci tylko wyobraźnię, okazał się bardzo leniwy, nie wytworzył w tobie wyobraźni przestrzennej, nie nauczył cię panować nad samochodem, bardzo wielu rzeczy cię nie nauczył. Tak naprawdę, aha, mam prośbę. Napiszcie proszę w komentarzu, jak to wygląda. Czy byliście, czy jesteście w trakcie kursu, yy, czy zostaliście nauczeni na ten słynny obrót i tak zdaliście lub nie zdaliście, czy yy, instruktor się z wami pomęczył, czy, czy nauczył was yy, robić to po lusterkach, czy sprawdziliście, jak wygląda sytuacja w lusterkach, czy robiliście to na wyczucie bliżej, dalej do słupka, do linii. Oczywiście, czy korzystaliście z widoczności przez szybę boczną, tylną. Warto się byłoby spytać, dlaczego w ogóle to zadanie jest na egzaminie, bo wiele osób porusza, że to bez sensu. Po co to w ogóle? To takie bezsensowne, coś bezsensownego. Otóż to zadanie przede wszystkim pokazuje egzaminatorowi, czy panujecie nad samochodem, czy potraficie jechać wolno, zatrzymać się tam, gdzie chcecie, nie jadąc do przodu i do tyłu, nie rozwalając przy okazji świata, czyli innych samochodów, budynków, znaków wokół siebie. To zadanie tak naprawdę jest przygotowaniem do parkowania. Instruktor, który nauczył cię na obrót, on cię już nie nauczy parkowania. Jeżeli to zadanie robiłeś po prostu na ten obrót, masz problem. Masz problem z parkowaniem prostopadłym, masz problem, wielki problem z prostopaniem równoległym. Tak naprawdę pewnie już go nigdy nie zrobisz, tego równoległego, lub zrobisz je za kilka lat, jak sam wyrobisz w sobie tą umiejętność, zbudujesz sobie tą wyobraźnię przestrzenną. Od, a od tego tak naprawdę chyba jest kurs, żebyśmy się tego uczyli i żebyśmy tą wiedzę i tą umiejętność tam zdobywali. Instruktor, który nauczył cię na obrót, bardzo cię skrzywdził, wyrządził ci wielką krzywdę. Tak naprawdę w jakiś sposób powiedział ci, że jesteś, jesteś upośledzony, upośledzona intelektualnie, manualnie. Nie dasz rady. Nie dasz rady zrobić prostego zadania, prostego manewru do przodu, do tyłu na szerokości trzech metrów. On cię musiał nauczyć na sposób. Dlaczego? Nie potrafi? Może sam nie potrafi. Spotkałem się również nieraz z instruktorami, którzy niestety, ale również robili na obrót lub walili w słupki, ponieważ nie potrafili korzystać z lusterek, nie umieli sobie nawet tych lusterek ustawić, a tak naprawdę nie umieli nawet wy-, ustawić sobie prawidłowo fotela. Proszę Was jeszcze raz, napiszcie mi w komentarzach, jak jesteście nauczeni. Jestem cholernie ciekaw, jaka jest skala tego problemu. Jak ta branża nauki jazdy, jaki wielki wstyd tak naprawdę ponosi yy, cała nasza branża nauki jazdy, instruktorów i tak dalej. Dość o tym. W kolejnych filmach yy, postaram się w prosty i przejrzysty sposób pokazać Wam, jak prostymi, ważnymi ćwiczeniami dojść do tego, żeby robić ten cholerny łuk samodzielnie. Będzie film o prawidłowej pozycji za kierownicą, będzie film, jak ustawić sobie lusterka. Takie filmy już są na moim kanale, ale, ale zrobię, zrobię to jeszcze raz od nowa. Będzie film o korzystaniu z półsprzęgła, czyli wolniutkiej jeździe do przodu i do tyłu, tak żeby nam ten samochód nie pędził te sześć, siedem, dziesięć na godzinę, tylko żeby jechał jeden, dwa na godzinę. To jest bardzo ważne, czyli właśnie to jest to opanowanie samochodu.
No i przyjrzymy się, co, jakie ćwiczenia bliżej, dalej, bliżej do linii, dalej do linii, bliżej do słupka, dalej do słupka. Proste ćwiczenie, yy, proste ćwiczenia, które tak naprawdę powinniście mieć na pierwszej, drugiej jeździe, pierwszy raz, kiedy pojedziecie na plac manewrowy. Bardzo, myślę, że zrobię to w bardzo prosty, przystępny sposób. Dzięki temu nieoczekiwanie i niechcący nauczycie się ruszania na wzniesieniu, parkowania prostopadłego, równoległego, a przede wszystkim jazdy pasem ruchu do przodu i do tyłu. Pamiętajcie, skomentujcie mi, co i jak robicie. Czekajcie na kolejny film. Dzięki, tymczasem na razie.